Unboxing. Druga próba. Mam nadzieję, że działa. Pudełko otwieramy. Instrukcja. Styropianki. Pięknie. Odkładamy. Teraz zgodnie z najlepszą praktyką na boczek, do góry nogami i pudełeczko. Raz i pudełeczko dwa. Dobra. Przewracamy na brzuszek. Jest. Niewielkie. Tutaj wypadły złącza kablowe, akumulatorowe i tak dalej. No i co? I pierwsza uwaga, że dinksów nie ma do monitorowania. Ja tu nie widzę dinksów. I co teraz? Chyba że gdzieś w pudełku jest. Ach, cofam. Cofam. Jest dinks. Jest kabelek. Wielkie bydle do monitorowania na U S B, ale jest dobra. No dobra, wygląda super. Złączki, styropiany, pierdoły. Jeszcze folijka. I pięknie. No dobra. Tak się prezentuje. Nie oprę na ziemię, bo na dole się złącza. Etykieta Growatt, gwarancja. Dałem radę unieść, więc nie jest źle. Złącza gotowe, żeby podpiąć już ten, ten panele. Największe złącze to jest akumulator, kable, a tutaj kabelki bezpośrednio wpinamy. Inwerter, przełączniki, wszystko jest on, off, jest wyłącznik. W chińskich innych dziadostwach nie ma. Tu jest wyłącznik bardzo dobry. No dobra. Zobaczymy później testy. Drugiego już nie będę rozpakowywał. Z bliska wygląda tak. Tu są złącza.
Gdzieś tutaj jeszcze bym się nauczył sterować. No dobra, tyle. No dobra. Zaczynamy. Skrzyneczka elektryka. Projekt numer kolejny. Niezależność energetyczna w domu. Przykład instalacji totalnie off-grid. Dzisiaj zajmujemy się falowniczkiem off-gridowym. Robimy jego unboxing i patrzymy, co skrywają zawartości falowniczka. Falowniczek kupiony od polskiego dystrybutora z polską gwarancją, z polskim serwisem, więc wszystko zgodnie ze sztuką. A jeszcze jedna śrubka. No dobra. Cztery śrubki pięknie otwarte. Zrobimy najazd, żebyście zobaczyli, co jest w środku. Przyłącza do paneli. Trzy miejsca przyłączy dwieście dwadzieścia, jedno do wejścia dwieście dwadzieścia, jedno wejście do generatora i wyjście dwieście dwadzieścia, bo to jest falowniczek jednofazowy. A tutaj złącze bateryjne. Ładnie wszystko zabezpieczone. Zabieramy się za przyczepienie na krótko dzisiaj w ramach eksperymentu takich specyfików jak na krótko wyjście dwieście dwadzieścia i zasilanie normalnie ładnie podłączymy. dwieście dwadzieścia wtyczunią. Pięknie przedziewamy. Interesujące, że A C output nie ma uziemienia. Trzeba będzie to coś z tym zrobić. Dobra. No dobrze, pierwsze uruchomienie. Tak jak widać tutaj setup e, zrobiony, ustawienie. Tutaj normalnie podłączone do przewodniczka, do przedłużacza, gniazdka przygotowane po włączeniu. Nie wiem, czy to będzie widać. No, na razie jest wyłączony. Widać, że działa, dwieście czterdzieści pięć woltów z sieci. Patrzy sobie tam. Wyłączam. Tu mam taki jeszcze tymczasowy zrobiony, położony panel, który będzie za chwilę źródłem naszego zasilania. No to otwórzmy panel. Zobaczmy, co tu się będzie działo.
O tym będzie osobny inspiracyjny filmik. Ten panel jest panelem podróżniczym, jak widać, przenośnym, składanym, podłączonym. Tak, czy coś się zmieniło na wyświetlaczu? Pewnie nic się nie powinno zmienić, bo w końcu jest, falownik jest wyłączony. No dobrze. Zobaczmy. Piszczy, krzyczy, wrzeszczy na mnie, bo go włączyliśmy. Coś tam przełącza. Co, co? Podaje dwieście czterdzieści na wyjściu, jak widać. Nie ma akumulatorów, więc jeszcze nic nie produkuje. No co, podłączmy sobie jakąś lampkę. Ciekawe, czy ten panel pojedynczy o mocy sześćset watów da napięcie jakiekolwiek, które pozwoli biednemu falowniczkowi zacząć pracę. Idę po lampkę do podłączenia. Dobrze, próby z falowniczkiem podłączonym na krótko. Jak widać, podłączony jest panel, podłączone jest zasilanie, podłączone jest gniazdko. Zrobiłem pierwsze próby. No niestety, e, nawet teraz śmiesznie na panelach pokazuje zero zero, ponieważ panel jest, ma za małe napięcie, więc brakuje mi paneli fotowoltaicznych, żeby podłączyć i żeby to ruszyło. Ale falownik pięknie się uruchomił, popiszczał, pohałasował i ładnie zasilił z prądu niestety. No, będą panele, będziemy dalej działać. E, falownik off-gridowy, co to oznacza? Że on nie sprzedaje prądu do sieci, on tylko produkuje z paneli i daje prąd do domu. Ale co ciekawe, ten konkretny model ma możliwość podłączenia generatora, czyli jak nam zabraknie prądu z paneli, zabraknie prądu z akumulatora, to jeszcze możemy generator odpalić. Więc to jest duża zaleta. Odłączamy się od systemu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach o odłączaniu się od systemu.